Witam serdecznie, kochani, sobota. No ja niestety jeszcze nie po podmiance, jutro będę robił, ale nagrywam wam dzisiaj filmik. Yy, także co, no dzisiaj widzicie, akwarium przed podmianką tak wygląda. Yy, no jakieś parę minut temu robiłem tu sobie yy, takie troszkę, wiecie, przemeblowanie. Tutaj z prawej strony możecie zauważyć, że jeszcze dałem yy, tego korzenia z tym anubiasem. Tam z lewej strony dałem taki korzeń, co tu miałem w beczce, taki wysoki, długi, żeby za, zakryć tam te kaldnesy. Tam to, co tam widać, to, to, to po prostu odbija się w szybie. Także, a tak jak się patrzy, no to tego nie widać. Co, nagrywam dzisiaj telefonem, troszkę inne parametry ustawienia. Także myślę, że nie wiem, będzie ok. Trochę ściemnimy ten obraz, o. No, tak będzie fajnie. Światła nie ma, powiem wam, za dużego. Może się tylko tak wydawać w kamerze. Co tam dzisiaj jeszcze porobiłem? No tych korzenków trochę tu podokładałem. I sobie zamontowałem jeszcze takiego małego filterka, tego mojego zielonego, takiego okrągłego Eheima. To wam pokażę na koniec filmu. Tam sobie dałem tylko gąbki. Założyłem deszczownicę i co tam dałem? I na samą górę jeszcze tam później w tym wolnej przestrzeni wrzuciłem sobie tam te kaldnesy. Owszem, one się tam nie kręcą, te kaldnesy, no bo nie mają prawa się kręcić, ale one też po prostu będą działać jako siedlisko bakterii. Też tam na tych kaldnesach będą się osadzały bakterie. Są trzy takie okrągłe gąbki, w miarę takie gruboziarniste i taka bardzo drobniutka też gąbka. Także myślę, że tam jakiś syf się nie przedostanie wyżej do tych kaldnesów. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? Ja tam, wiecie, jak się to mówi, jak mi mają te kaldnesy leżeć w tej torebce, no to niech sobie tam siedzą w tym filtrze. Zawsze coś tam się, jakiś bakterii na tym rozmnoży. Pewnie coś tam się zaszczepi. Dostałem tutaj od kolegi, bo byłem też w sklepie, dostałem takie biobakterie na start, te wiecie, w takich szklanych tych. Także myślę, że tymi bakteriami to się tam jakoś zaszczepi i coś tam z tego będzie, nie? No, palety oczywiście te dwie tutaj mam w tej kostce. Ja wam tą kostkę też pokażę. Ale ja wam tu zrobię teraz taki myk chwilowy.
Chwilowy myk, proszę Państwa. Co ja tu chciałem zrobić? Aha. Kostkę Wam pokażę oczywiście też, bo tu wyjąłem ten, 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 tylko że muszę w tej kostce po prostu przetrzeć szybkę, bo tutaj też w tej kostce dzisiaj wyjmowałem ten korzeń. Troszkę mi się szyba zachlapała, także troszkę ją tutaj, jak się to mówi, przepucujemy. Troszkę też i roślin się powyrywało, jakieś, wiecie, liści, coś w tym stylu. Co ja też chciałem? Aha. Troszkę wziąłem, rzęsy pozbierałem. O. Dobra, trochę przetarta. Był tu też kolega przed chwilą zobaczyć. Mówi, kurde, że kiedyś miał akwarium lata temu, tam może dziesięć lat temu, czy, czy więcej. Mówi, kurde, nie, wiecznie ta woda jakaś brudna, jakaś kalna, coś tego, tego. Ja mówię, wiesz co, a ty tu masz tyle filtrów, mi go do... Ja go słuchaj, woda nie filtrują e, gąbki jako tako, żeby była krystalicznie czysto czy przejrzysto, tylko po prostu woda jest, woda jest filtrowana biologicznie. Dlatego woda mamy w tych akwariach tako czyściutko, no bo po prostu woda jest filtrowana biologicznie i oczyszczana i dlatego ta woda tak wygląda, a nie, że ją tam wyczyści jakoś wata czy jakoś gąbka, bo tym to się można tylko pozbyć jakichś takich grubszych frakcji zanieczyszczeń, a po prostu całą reszta robią bakterie we filtrach i nie tylko oczywiście, wiadomo, nie? I w żwirze i wszędzie są te bakterie. Pewnie gdzieś jak się oderwią, no to i krążą we wodzie, ale przeważnie to to bakterie wszystko, wszystko robią, cała ta robota tego akwarium, że ta woda jest po prostu czyściutko, bo akwarium musi być biologicznie dojrzały i, i w tym momencie mamy widok taki, jaki mamy teraz. Także, no nie wiem. O, może takie coś jak teraz. Jest Full H D, sześćdziesiąt klatek nagrywane. Także myślę, że fajnie widać.
Troszkę może ten ko-, te kolory są podbite, nie wiem, tak mi się wydaje, tylko nie mam takich dobrych okularów teraz ubranych, tylko takie, wiecie. I także tyle wam powiem. E, tu widzę, że też, e, kolega taki tam za, zaaplikował taki filtr ala biologiczny, e, z tymi kaldnesami. No w sumie fajnie, no w sumie, y, kaldnesy wiadomo, że jak się kręcą, może i lepiej, jak się nie kręcą, no to nie. Ale powiem wam, że też działają, bo jak, e, ktoś pamięta, y, nie wiem, czy teraz dokładnie Eheim, Eheim to, y, dawał do swoich filtrów, y, takie bio, biokule, jak pamiętacie, takie czarne plastikowe kulki z takimi w środku jakimiś tam wypustkami, z czymś, i to się niby też miały bakterie osiedlać na tych kulkach i to też się nie kręciło nic, tylko po prostu służyło na to, żeby, żeby się osiadały na tym bakterie, czyli jak kaldnesy docie do zwykłego filtra kubełkowego, tak samo powinny się na tych kaldnesach osiedlać bakterie. Też to pewnie jest, może to nie jest, wiecie, tak porowate jak na przykład, e, Seachem, e, z ten Matrix cały, albo jakieś tam inne, e, z Qualdropu, te, te, te bio, biokule takie srogie. E, wiadomo, że tam tych rowków, tych, tych jest mniej dużo, nie? E, na tych kaldnesach, a w takiej biokuli, no to tam jest mnóstwo w środku tych rowków, no ale, e, wiecie, no według mnie, no to też po, takie coś to po, z czasem się też tam jakoś zapycho, coś się dzieje z tym, chyba że jest jakiś dobry przepływ wody, który to obmiata non stop, no ale to wiecie, no to byście musieli, y, się bawić w jakieś laboratoria, y, oglądać, y, różne tam pod mikroskopem, taką biokula i w ogóle, albo ją przeciąć, przepołowić, y, co tam jest, pod mikroskop dać. Wtedy byście może jakoś wiedzieli, mm, jak to wszystko wygląda, jak te bakterie tam, ile tych bakterii jest. No, ale w to to się bawić, się będzie w to bawił. Takie coś, nie? No. W to to się będzie bawił, nie wiem. Dobra, co wam tu pokażę też jeszcze ta kostka za chwilę. Yy, tego bikarium zaś zarosło tym mchem w pierony. Yy, no i co, co, z, co z tym zrobić, no. Tu im jeszcze troszkę rzucimy, yy, bo żech se rozmnoził, roz, rozmroził yy, serce wołowe. Przeleję je sobie na sitko teraz. O. A. Bo tu żech, wiecie, gubikom też dową te serce. Rozcieram to w palcach bardziej. Tutaj mam jeszcze do tych tu dom. O, i tu paletką domy, zresztą paletką, wiecie, nie ino paletką, bo tu wszystkie ryby to zrą. To będziecie widzieć se teraz tutaj.
Do ta deszczownica, powiem wam, do tego kubła i mi to teraz widzicie, jak mi to tam się zamiato. Ale dołem znowu z powrotem idzie, dołem ten prąd idzie z powrotem, górą idzie ta woda i potem do, dołem zawrócą na dół, także im to tam, one sobie to tam wyszukają, to tam nie ma problemu. Zasa-, z-, zas-, zasysy filtrów są dość wysoko, także to tam nie doleci mi do, do filtrów, żeby to tam wciągło. Ta drobnica wyje, to widzicie, jak jedzą palecie T T, także one sobie to tam wy-, wyszkubają, wy-, wyjedzą glonojady, wiecie, tu są i, i krysy, i Bóg wie jeszcze co za gadzina, także ja się tam o to nie martwię, nie, nie, nie wyłączę nawet tych filtrów. Także ten, nie? A bo pewnie takie rzeczy jak serce wołowe, to bakteria też to zeżre, bo to nie jest jakieś świństwo. Pewnie bakterie te takie, takie, takie coś też rozłożą, jak się to goda. No i tyle, nie? Widzicie, pojedzą się, nie? No. Także widzicie, paletą nic nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, tu jest ich pięć i dwie tu są, nie? Już wam tu pokazuję, żeby nie było. Już, o, widzicie, tu są te dwie. W tej kostce tutaj, o proszę, może wam troszkę zbliżę jakoś, jakby wam to zbliżyć tu. O, tu jest jedna, tu jest ta druga mało. Też dostały serduszko. No. Także tak to widzicie wygląda tu. O. I widzicie, po przerzutce były i nie dostały przywry, nie? Nie zestresowały się jakoś. Yy, widocznie albo te przywry na sobie nie miały, dlatego po prostu nie są chore. Nic im nie ma. Sierść mają fajną, się obejrzyjcie. Teraz może zbliżę troszkę. O. Żadny tam jakiś zestresowany, ciemny czy coś w tym stylu. Nie ma nic takiego. O, jedna i drugo. No, na razie se tu pływają te dwie, a niech se pływają. No, ten tu niech se pływa, to jest ten cały leopard, albo jak on się to nazywa. Jeden pieron. Ten to jest ta baletka brązowo. No. Ta srogo goniła przód, ta mało. No, teraz jakoś taką widzicie nie goni, nie wiem. Może się jakoś pogodziły, dogodały się albo co. Możliwe, nie wiem. Tam mam, tam mam ta kostka, jak widzicie, zarośnięto w pieruny.
O. I mamy mój główny zbiorniczek, proszę bardzo. No, mi się, mi się podoba, nie wiem jak wam, możecie napisać, czy wam się podoba. Palety mają kolory takie do w miarę, nie stresują się za bardzo, także, także tyle, no co. No, także widzicie, kaldnesy możecie też stosować w normalnych filtrach, nawet do kubła go wsadzić. Ja mam teraz tutaj i ten, ta kaskada mam, i Fluvala czterysta sześć mam, i po prostu jeszcze tego Eheima. Aha, tego Eheima mam, mam pokazać, jak to tam wygląda w tym Eheimie, ale tam jest ćma, to ja się wezmę latarka, bo przyświeca trochę, żebyście widzieli. Wyciągnę telefon z ręki, znaczy ze stoja, ze, z tego statywu. Damy go sam na bok. O, i widzicie go sam. Tu pod wierchem widać te kaldnesy. O, a tu są gąbki na dole. Tam jest przestrzeń taka wolno. A tu są te kaldnesy. I tak to tu wygląda. Także widzicie. Tak to wygląda. Już nie będę wsadzał telefonu do statywu. Także tak to wygląda. Teraz tutaj trochę kręcę z ręki, także musicie mi wybaczyć. No, to tyle na dzisiaj. Jutro będę robił podmiana. Może jak się coś urodzi, to no, może coś nawet nagram też jutro, jak będzie chwila czasu. Yy, albo wieczorem, albo co, obejrzymy. Także wszystkich Was pozdrawiam, akwarystów, tych takich najmniejszych, tych takich naprawdę, jak się to go do amatorów, bo zawodowców nie wyda pod, pod, yy, pozdrowią. Także trzymcie się i do następnego razu.